Czemu gra się nie zmienia na Generation Zero? Zero. Jest. Zmieniła się. Dobra. Okej. Zobaczymy, jak to pójdzie. To sobie zamkniemy. Dobra, co tu porobimy najpierw? Hmm, trochę tu potrzeba posprzątać. Przeniesiemy się tutaj. Zobaczymy, czy ten w ogóle live ma sens. Czekajcie. Tą grę raz. Okno bez ramek. Jeszcze raz. Żeby mógł sobie przeskakiwać. Stosuję. Dobra. Okej. Teraz sobie mogę przeskakiwać tak jak chcę. Okej. Czy wszystko mamy w porządku? Zejdę. Chwila. No. Jesteśmy tutaj, a robot jest tutaj. W pobliżu. Jak teraz dobra. <coughs> Wykryto pominięcie klatki. Ech. Coś mi ta gra zaczęła lagować. Czekajcie. Sobie sprawdzę coś. <coughs> Kurde, musiałem kiknąć, sorry. Aha, duża woda. On mnie cały czas odchodzi.
Kurde, no. <coughs> Czekajcie. Mm-mm. Chyba ten go live nich zrobię. Nie masz szans. Już widzę po ilości, co się tu dzieje. To jest sam. W ten sposób sobie podejdziemy bliżej do niego. A, są huntery. Się muszę jego po pierwszej kolejności pozbyć. Dobry. Nine X D Premski. Siema. Dobra, teraz trzeba go rozwalić. Mhm, no chyba, że tak się to stanie. Mogę mu się pozwolić. Spadaj. Dobra. Teraz to już jest pal się licho. Jednego mniej. Drugi jest tu. I on to przeżył. Niestety. To niekoniecznie miało być łatwo, a wyszło marnie. Dobra, co ma ciekawego? Granat. Straciłem trzy duże apteczki. Lipa.
Dobra. Zjanuszowałeś G T A? Mam G T A. A co? Tylko to pobieranie jest małym problemem. To jednak muszę sobie poczekać. To jednak, powiedzmy sobie szczerze, to jest troszeczkę masakra. No tak, Janusz, mam swój G T A, mam Fallouta siedemdziesiąt sześć. Czy nie lepszy był Fallout siedemdziesiąt sześć? No to zobaczymy. O, żadna w sumie gra by nie była lepsza, bo i tak mi tnie, i tak mi tnie. Mhm. Czy ja mam jakieś miny? Mam radio, mam to. Aha. To robimy to tak. Nie. Czemu ja nie przeładowałem karabinu wcześniej? To jest taktyczny odwrót. Dobra. Muszę się cofnąć trochę. Tak, nic nie przeładowałem. Gratulacje. Czekaj, coś to komentarz ukryło. Aha. Ja się muszę w budynku ukryć, bo oni będą spawn. I tak we mnie trafili. Czekaj, nie przeczytam teraz komentarza, bo... Aha, przez budynek też się przestrzelili. Przywalili w coś. Jakieś beczki. I jeszcze boss jeden tu doszedł.
Noż, to jest już drobna przesada. Oni się zleci jeszcze z tamtej strony. Pokaż. Pokaż. Koleś se wziął i chciał z nim po, pograć, po... Mówię, stary, bo mi pokazuje, że do końca pobierania jest jeszcze rok i dwieście siedemdziesiąt dni, po czym myka na Discordzie. No właśnie to widziałem właśnie. Ktoś to nawet mi mówił, że miesiąc. Się wypruje na głupich hunterach ze wszystkich moich apteczek. I... O, o, dobra. Może będę miał święty spokój z nimi. Jeden tam wybuchł. Chociaż teraz powinien może G T A szybko pobrać. Nie. Jeszcze jeden żyje. To nie dokładnie dwa. Okej. Czyli coś zaczęło nawalać. Zaraz po tym, jak rozwaliłem wszystkie huntery. Niedobrze, bo to nie, nie... Tak jestem w dupie. Przyzwał se nowe huntery. Ja pierdyle. Gorzej być nie mogło. Dobra, przestań. Żebyś padł. Dobra. Nie. Cholera jasna. Te huntery będą łazić za mną wszędzie. No jasne, no. Celność plus pięćdziesiąt. Z nimi nie mam szans ze względu na ich niesamowitą celność. Aha. Zmieniaj broń! Ja pierdzielę. Żadnym pociskiem nie trafiłem w butlę. Świetnie.
Myślałem, że rozwalę sobie chociaż jednego. Nie. Muszę się cofnąć, bo oni... Dobra, przynajmniej już wiem, kto ma tą A W P. To dużo pomaga. Jednego mniej. Jeszcze pieski przyszły, więc ciekawie się robi. No jasne. Jeszcze jeden boss przyszedł. Podleciał bliżej. Oż! No gigrzesz! To cholerstwo może wezwać więcej piesków. Ja tego nie chcę. Czekajcie. Za to mam bardzo przydatną rzecz, którą użyję na tym przeciwniku. Hmm, tak. Tylko się przy-, wcześniej upewnię, że mam wszystko przeładowane. Użyjemy tego, bo się troszeczkę uspokoiła sytuacja. Okej. I srum. No i świetnie. Jeszcze tylko z umiejętności. Nie. Dużo tego zostało. No, jeszcze się czasami nudne robi. Naprawdę mi się nie chce tego komentować. Ile tych kleszczy jest? Chyba wsio. Dobra, co tu mamy? Jedną apteczkę, świetnie. Przedłużenie do... Po co mi to jest? Tak, super.
No, taka rozpierducha mała nastała. Ja pierdolę, ale się z apteczek wyprułem. Myślałem, że aż tak taki będzie hardcore. No zobaczymy, może coś fajnego wypadło. To był najłatwiejszy w sumie. Niestety nie. W sumie to nic nie wypadło. To nie ma sensu nawet przebywać dalej. Wszystkie bossy wytłukłem. Hmm. Czy zrobimy dalszego live'a, czy sobie przerywamy, robimy przerwę? Hmm. Tak się zastanawiam. Tutaj jeszcze jest... Żeby było mi go dorwać. Może on będzie miał coś fajnego. To się jeszcze okaże. W sumie. Wiecie co? Ja sobie będę musiał sam pograć. To jednak będzie przerywać, to nie ma sensu. To było na tyle. Trzymajcie się i cześć.